Widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice. Zapraszam oczywiście na odcinek. Następny już dzisiaj. Jestem w piwnicy, więc postanowiłem nagrać. Dużo osób, bo mówiłem o tym. Tutaj jest stara, stara tradycyjna tara do prania. Mam jeszcze najpodobniej do tego kociołek i takie sitka. Nie wiem, powinno być jeszcze jedna zaś ten. O tym kociołku też na pewno będzie odcinek. Bo takie rzeczy ludzi nie trzymają. Ja jeszcze po tą tarę drugą pójdę do cioci. Jeżeli moje ciocie mają takie tary, to mi na pewno dadzą. Bo ja takie starocie uwielbiam zbierać. Widzicie, to jest jedna z większych tar, bo były i mniejsze, i większe, tak? To była chyba największa, jaka była, konkretna, z aluminium, żeby nie rdzewiała w wodzie. Co mogę powiedzieć? Piszę tu jakiś rok produkcji na tej tarze. To jest w ogóle, dostałem tą tarę od babci. Babcia mnie bardzo lubiała. Żałuję, że nie żyje. Ona miała takie fajne rzeczy w domu. Nie ma, to jest taka tara, o, że sobie na przykład zawiesicie o wiadro, czy ten, o coś tam, nie? Czy na przykład gdzieś ona wisiała, nie? W niektórych domach. Jak się prało, nie? W łazience na przykład, jak tam nie było, to się na rurze wywieszało. Na tych hakach i było elegancko. To taki, no, możecie sobie zobaczyć, taka o, taka tara trochę już zniszczona. Będzie ją trzeba zakonserwować, ale będzie elegancko, mam taką nadzieję, widzowie. Jak nie my, to kto, nie? <laughs> No. Bardzo ładna tara. Muszę iść jeszcze do brata taty, do siostry mojego taty po drugą tarę. I tą tarę i tak będę brał na wieś i tak, bo tam jakby ona zginęła, to bym sobie nie darował, naprawdę. Tutaj w ogóle muszę zrobić porządek. Przydałoby się porządek zrobić. Tu jest żelazko. A tu co to jest? Pusty wóz. Do niego też się idzie worki wrzucić. Dobra. Złom też jest trochę, no nie? Złomu też trochę jest, także wiecie, widzowie. Ja muszę tu trochę ogarnąć. To są takie zabytkowe kaple.
A dobra, widzowie. Ja się oczywiście z wami żegnam. Trzymajcie się, łapkujcie, subskrybujcie kanał, udostępniać oczywiście. Ja się oczywiście z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.